Zadania egzaminacyjne realizowane w ruchu drogowym. Punkt numer 4. Przejazd drogami jednokierunkowymi o różnej ilości pasów ruchu. Co Cię tutaj czeka? Jeżeli chodzi o poruszanie się po drogach tych szerszych, gdzie pasy ruchu są wyznaczone, no to jest troszkę łatwiej, bo nawet jeżeli nie zauważysz, że jest to droga jednokierunkowa, no to oznaczenie pionowe czy poziome na jezdni podpowie Ci, z którego pasa masz realizować dany manewr. Ale jeżeli poruszasz się drogą jednokierunkową bez wyznaczonych pasów ruchu, no to tu się już troszkę zmienia. Musisz pamiętać o tym, że skręcając w lewo z takiej drogi, masz obowiązek zbliżyć się do lewej krawędzi jezdni, jeżeli skręcasz w lewo. Jeżeli jedziesz na wprost lub w prawo, trzymasz się prawej krawędzi jezdni i właśnie w tym zadaniu najczęściej osoby egzaminowane popełniają błąd przez to, że nie zbliżają się do tej lewej krawędzi jezdni, także zwróć na to dużą uwagę podczas swojego egzaminu. Akurat teraz jesteśmy na drodze jednokierunkowej, gdzie nie ma wyznaczonych pasów ruchu. Skręcając w lewo ustawiamy się do lewej krawędzi. Są sytuacje, w których nie musimy się do tej lewej krawędzi zbliżyć, czyli na przykład jeżeli mamy nakaz skrętu w lewo, wtedy ten obowiązek z nas spada, nie musimy tego realizować, lub gdy wymiary naszego pojazdu uniemożliwiają bezpieczne wykonanie tego manewru, wtedy też nie musimy się bezwzględnie tego przepisu trzymać.